Lęk i odraza w województwie małopolskim by Ciepła Woda. Lęk i odraza w województwie małopolskim, czyli historia o tym, jak dwóch młodych adeptów sztuk narkotycznych przemierzało niewielki kawałek świata. Od tatrzańskich łąk przez brudne, zatłoczone ulice, aż po pokoje bez klamek. W euforii i ekstazie, a także w niepokoju i desperacji, cały czas będąc tylko pionkami na kosmicznej planszy. Akt pierwszy. Bezdomność fundamentalna na przekór ustawowym myślokształtom. Był taki śmieszny kawał o Krakowie, właściwie to o Nowym Targu, ale akcja jego działa się w dawnej stolicy Polski i przypominał mi się on, bo właśnie rozpoczynałem swój ćpuński długi weekend, a Kraków miał być jego pierwszym przystankiem. Oto ja, w białej koszulce, z niemałą dziurą w okolicach karku i pięćdziesięciopięciolitrowym plecakiem turystycznym marki Wisport, uszytym w Polsce. Przede mną rudowłosy kompan mój, którego na potrzeby tego bajdurzenia nazwę stryjem. Szybkim krokiem kroczył on dumnie z lekkim kaszlem i torbą na ramieniu. Przedzieraliśmy się przez zrujnowany pustostan po dawnej placówce medycznej, którą lokalnie zwiemy Starym Szpitalem. A celem naszym było wyjście na dach, za które służyło wybite okno na jednym z wyższych pięter, dookoła korony drzew. W tle słyszeliśmy tylko samochody i odgłosy dochodzące z parkingu pobliskiej Biedronki, które brzmiały zupełnie tak, jak można je sobie wyobrazić po tym opisie. Godzina ósma czterdzieści sześć. Żeby journey było tripem, jakkolwiek bym się nie starał, nie potrafię zwerbalizować sensownie tej myśli w języku polskim. Siedząc na starej, usyfionej papie, odpaliliśmy lówkę, kioskówkę i wypuściliśmy w atmosferę trochę radości. Każdy tyle, ile uważał za słuszne. Tyle, ile w stanie byłyby pomieścić osmolone płuca jego. Hasłem, które towarzyszyło nam od tego momentu, było „Kosmos nam sprzyja”, bo sprzyjał w istocie rzeczy, aż do momentu, w którym przestał sprzyjać, z niemałym impetem i przytupem. Ale kosmos ma to do siebie, że nawet jeśli sprzyjać przestanie, po pewnym czasie wróci na właściwe tory, czyli takie, jakimi chcielibyśmy je widzieć. I z tą radosną maksymą w sercach przeszliśmy z powrotem przez wybite okno i korytarze pełne śmieci będących niemiłymi świadkami i śladem wielu intoksynacji, które miały tu miejsce. Kierunek: stacja kolejowa. Plan był następujący. W Krakowie mieliśmy zobaczyć pięciokapelowe show w jednej z punkowych melin oraz zintegrować się z poczciwą społecznością, starymi i nowymi znajomymi. Następnego dnia wyruszyliśmy do Zakopanego, w sam środek oka cyklonu, gdzie planowaliśmy spotkać się z wujem, czyli kuzynem stryja, by w jednej wielkiej międzyregionalnej i międzywojewódzkiej koalicji zjednoczyć siły przeciwko wspólnemu wrogowi – trzeźwości.
Następnym krokiem było opuszczenie tego okropnego miasta i powrót do Krakowa, by stamtąd dojechać do Olsena, w odwiedziny do znajomej stryja i ku domowi. A ja bardzo lubię transport publiczny, lubię autobusy i lubię pociągi. Pociągi nawet może trochę bardziej, bo są bardziej obszerne, a więc mniej ciasne. I współpodróżujących masz naprzeciwko siebie, więc możesz swobodnie rozmawiać. A jeśli siedzicie przy oknie, dzieli was mały blacik, na którym możecie grać w karty lub też postawić coś do wspólnego wypicia czy zjedzenia. Za nogi często masz też gniazdko z prądem o napięciu dwieście dwadzieścia woltów. My akurat nie mieliśmy. I co najważniejsze, w każdej chwili możesz wstać i przejść się bez celu lub też z celem. Celem tym prawdopodobnie jest toaleta, w której możesz na przykład nabić lówkę lub jeśli jesteś na tyle odważny lub głupi, od razu ją też opalić. Lecz ja nie polecam takich praktyk ani narkotyków ogółem. Jestem wielkim zwolennikiem zasady harm reduction, dlatego przed nabiciem lówki umyłem ręce. Spaliliśmy ją ze smakiem po wyjściu z pociągu, chwilę szukając w okolicach dworca głównego odpowiedniej miejscówki. Idealny byłby jakiś kawałek parku. Tu są jakieś drzewa, trochę zieleni, może będzie ławka, powiedziałem. Kosmos sprzyja, odpowiedział mi stryj. Szukając wzdłuż białego ogrodzenia wejścia do tego edeńskiego ogrodu, którego łask tak bardzo po trudach podróży pragnęliśmy zaznać, zobaczyliśmy wyłaniający się zza drzew duży budynek w takim samym kolorze jak ogrodzenie. Okazało się, że chcieliśmy palić w podwórzu przed jakimś sądem. Nie, dziękuję. Obraliśmy więc inny kierunek i wkrótce kosmos faktycznie obsypał nas hojnymi darami. Przez pewien czas snuliśmy się ulicami Krakowa. Obwieszeni bagażami, trochę niewyspani, w czysto i nieskalanie zabawowych nastrojach, już bez kaszlu. Stryj wyjaśnił mi, że ma tak tylko o poranku, a więc kosmos sprzyjał bezsprzecznie. Przycupnęliśmy przy jakimś murku na rynku, zarządzając przerwę na papierosa. Naradzaliśmy się, gdzie spopielimy następną porcję marihuany, gdy nagle i znikąd skoczym krokiem podbiegła do nas uśmiechnięta alternatywka z puszką na monety. Hej, to jest Maciek. Maćka stary napierdzielał go łopatą, gdy był mały i teraz ma. Co ma? Krzywe nogi jak sra. Zbieramy na operację dla tego chłopca. Czy chcielibyście może pomóc? Poczuć się dzięki temu lepiej? Nie do końca pamiętam, jak dokładnie brzmiała ta konwersacja, ponieważ skupiony byłem na paleniu papierosa, lecz ostatnie słowa tej dziewki wybrzmiały mi niczym ciężkie echo wewnątrz czaszki, stukając i przelewając się od ściany do ściany. Męczyły mnie i nie dawały spokoju. Wyrwałem się ze stuporu i zwróciłem się do niej.
Tak nie powinno być. Prawda? Sytuacja Maćka jest przykra, ale jest wiele dzieci takich jak on. Nie to. Nie powinniśmy pomagać dla własnego egoizmu i poczucia się lepiej. Nie tędy droga. To głęboko zakorzenione w chrześcijańskiej mentalności. Alternatywka przytaknęła mi. Cały czas podczas tej rozmowy skakała z nogi na nogę, rozglądała się, stroiła miny. Podejrzewaliśmy ją o pudrowanie nosa. W każdym razie, kontynuowałem, mało mam, ale dam. Super, dzięki serdecznie, a wy jesteście bezdomni? A wyglądamy ci na bezdomnych? Wtrącił stryj. No, z tymi torbami trochę tak. Odpowiedziała nam i odeszła diabli wiedząc gdzie swoim charakterystycznym krokiem z puszką cięższą o kilka gramów srebrnych monet. My tymczasem postanowiliśmy skierować swoje kroki w stronę Wawelu. Ominęliśmy tego smoka, na całą Polskę słynnego, i wdrapaliśmy się na jakieś przewyższenie pod murami, które wskazywał stryj. Siedząc pod drzewem, byliśmy względnie niewidoczni dla przechodniów. Żaden z nas nie spojrzał jednak zawczasu w górę, na mury wawelskie i dopiero podczas kopcenia lufy u podnóża królewskiego zamku spostrzegłem, że z pomiędzy blanek dosyć bacznie obczajają nas turyści. Tych atrakcji prędko nie zapomną. My tymczasem postanowiliśmy szybko się stamtąd ulotnić. Nasze lokum znajdowało się na skrzyżowaniu ulicy Krakowskiej z Józefa Dietla, w bliskim sąsiedztwie przystanku tramwajowego Stradom. Było to mieszkanie w kamienicy, w którym każde pomieszczenie stanowiło odrębny pokój do wynajęcia. Nie było tam nawet kuchni, o czym dowiedziałem się, szukając jej bezskutecznie. W amszoku, w amoku wynikającym z szoku, szarpnąłem losową klamkę, która wydawała mi się najbardziej prawdopodobna, lecz drzwi były zamknięte. Niech was to jednak nie zwiedzie, co do standardu tego przybytku. Mała lodówka znajdowała się w naszym pokoju, tak jak i czajnik i skromny zestaw zastawy stołowej, czego w pierwszej chwili wchodząc tam nie zauważyłem. Na prawo od wejścia była niewielka, lecz wystarczająco komfortowa łazienka. W dalszej części szafa, dwa łóżka, stolik, wiatrak i telewizor. Ściany przyozdabiały utrzymane w kiczowato-melancholijnej stylistyce mocno zretuszowane fotografie starych amerykańskich samochodów. Kosmos sprzyjał nam dużo wcześniej. Dorwaliśmy tą błyszczącą perłę zdjętą z analnego korka syrenki Ariel. To Eldorado miejskiej dżungli, ten kryształ wygrzebany z najciemniejszych zakamarków zażyganego dywanu w śmiesznie niskiej cenie, jak na centrum stolicy województwa. Żegnaliśmy uliczny chaos. Tymczasem w środku czekał nas uliczny hałas, do którego jako prosty chłopak z prostej osady nie przywykłem. Podłoga drżała, gdy akurat przejeżdżał tramwaj, albo tylko mi się zdawało. Witamy w mieście Krakowie, stolicy mateczniku partii rządzącej. W samym centrum jego przerobionym doszczętnie na jedno wielkie bed and breakfast.
Nie ma balkonu, powiedziałem, rozglądając się po wnętrzu naszego Domus Aurea. Nie ma też czujnika, odrzekł stryj. Nie było balkonu, nie było czujnika. Było duże pionowe okno, kubeł na śmieci oraz prawie pusta butelka ze słabej jakości plastiku. Nie było na co czekać, więc stryj przystąpił do działania, a ja uszczelniłem drzwi motelowymi ręcznikami. Druidzkie rzemiosło i rytuały sprawiają mu dużą radość i jest w swym fachu bardzo dobry. To też w przeciągu minut na stoliku stało elegancko zmontowane wiaderko. No, to jedzie ksiądz na karuzeli. Mdławy zapach nieznacznie rozniósł się w powietrzu. Ledwie stojący wiatrak, na którego ktoś musiał się przewrócić sądząc po śladach, zaangażowany był w swoją pracę tak zaciekle, że aż rozleciał się na dwa kawałki. My w tym czasie chillowaliśmy bombę po podróży. Oglądaliśmy przez chwilę T V Trwam i jedliśmy cukierki eukaliptusowe Mentol Bonbons, te w zielonym papierku z krzyżykiem. Mieliśmy ich cały kilogram od mamy stryja, w zamian za yerby, które jej podarowałem. Następną dostawę dymu przygotowałem ja i w kraszerze stryja odnalazłem zaginionego topa. Bardzo miła niespodzianka, która świadczyć mogła tylko o jednym. Kosmos sprzyjał. Akt drugi. Schronisko dla wykolejeńców. Meskalinowe menelstwo w oparach opium. O, stary! Powiedziałem, pokazując stryjowi małą, pożółkłą książeczkę. Patrz na to! Co to jest? Katalog dywanów z nazistowskich Niemiec. Tu wskazałem na jedną z wykładzin przyozdobioną niebanalnym wzorem z ukrytymi gdzieniegdzie hakenkreuzami. Po drodze na koncert postanowiliśmy wpaść do sklepu ze starociami. Stryja przyglądał się bacznie kolekcji małych, niepokojących laleczek. Ja z zaciekawieniem wertowałem katalog oczami wyobraźni, aranżując swój pokój w nazistowskie dywany. Niektóre wzory były konkretnie psychodeliczne. Gdyby nie zaporowa jak za kilka kawałków papieru cena, to kupiłbym je chętnie. Po krótkim spacerze doszliśmy tam, dokąd szliśmy. Show miało rozpocząć się za pół godziny, lecz dla mnie jeszcze przed oficjalną zapowiedzią lekka obsuwa była oczywista. Nie mówiłem jednak o tym stryjowi. Stryj nie jest punkiem i nie był nigdy wcześniej na koncercie punkowym, to też tego dnia byłem jego przewodnikiem lub jak sam to określił, starszym wujkiem, który zabrał go na koncert. Przeglądaliśmy spokojnie anarchistyczne czasopisma, książki i wydawnictwa. Gdy wyszliśmy przed lokal na papierosa, zauważyłem zbliżającego się M wraz ze swoją dziewczyną B. Wspaniali ludzie. Stryj przedstawił im się i wkrótce popijali razem naleweczki. Niedługo potem spotkaliśmy kolejnych znajomych, mianowicie A i D. Po około godzinnej obsuwie, co nikogo zaznajomionego ze środowiskiem nie powinno szokować ani zaskakiwać, na scenę weszła pierwsza kapela złożona z samych kobiet.
Stojący obok mnie stryj, nieprzyzwyczajony do bolesnego lo-fi, wkurzał się niemiłosiernie na technicznego, bas, którego nie było słychać i perkusję, która brzmiała jak tłuczone szkło. Dla mnie bomba. Uważam również, że dopiero kiedy punkowe lo-fi zaczyna być nieprzyjemne i niekomfortowe, można mówić o tym, że sukces i jego założenia zostały osiągnięte. A show trwało w najlepsze. Kolejna kapela, będąca już męskim składem, zapewniła mi to, na co czekałem szczerze, czyli szybkie walnięcie i pogo, w którym mogłem się zmęczyć, żeby potem joint kopnął mocniej. Wyszliśmy więc na zewnątrz, gdy kapela zeszła ze sceny i wygodnie rozłożyliśmy się na leżakach, odpalając babola i częstując nim mocno wykolejonego załoganta o uzębieniu aniołka. Nasz okaz zdrowia palił go techniką z pięści, której instruktaż następnie przeprowadził, nawijając na zmianę z odklejoną manierą o różnych dziwnych rzeczach. Czas płynął błogo w otoczeniu hałasu i lewackiego smrodu, gdy paląc kolejnego wąsa ukradkiem zbliżył się do nas siwy, długowłosy facet w kraciastej koszuli. Wyglądał bardziej na znudzonego nauczyciela informatyki niż pankowca. Pochylił się i przemówił. Przepraszam, czy można maszka ze śmiesznego papieroska? No jasne, proszę bardzo. Facet przysiadł się do nas i przedstawił się jako poeta, czemu dał wkrótce świadectwo, wykonując recytatorski performance z jointem w łapie, a my słuchaliśmy go uważnie i z zaciekawieniem, bo poetą okazał się być konkretnym, zawodowym, docenionym w środowisku i, co najważniejsze dla tego tekstu, był poetą psychodelicznym i awangardowym. Jesteśmy niewolnikami biedy, powiedział autor Daru Meneli, dopalając śmiesznego szluga aż do samego końca, do papierowego filtra. Rozmawialiśmy o psychodelikach, o meskalinie, którą poeta wspomniał najlepiej, oraz o wpływie dragów na sztukę. A opium kiedyś paliłeś? Spytał stryj. No jasne, ze sto razy. Opium kojarzy mi się wybitnie z narkotykiem, który mogliby ćpać poeci. No cóż, nie myliliśmy się. Stryj był bardzo zadowolony, słuchając krępego mędrca. Na tego rodzaju interakcje chyba liczył, przychodząc tu dziś ze mną. Oto jest właśnie magia tego typu miejsc. Bezpieczna, bezpieczna strefa, schronisko dla wykolejeńców, bez niepożądanych osób z zewnątrz, bez ochrony, policji i koncesji na alkohol. Zaznając raz tej specyficznej wolności, komercyjne imprezy przestają smakować tak samo. A poeta rozkręcał się tylko i nawijał coraz śmielej swe narkotyczne prawdy objawione, które, szczerze mówiąc, naprawdę miały sens i nie były tylko odklejonymi mrzonkami, a może jednak były, ale sprawny język pozwalał mu ubrać je w znośne mundurki, w końcu był poetą i zajmował się pieprzeniem głupot zawodowo. Najważniejsze to pamiętać, powiedział, że cokolwiek robisz, już na samym początku jesteś w tym mistrzem, bo tylko ty rozumiesz swoją sztukę najlepiej i jest ona dla ciebie idealna. Macie w ogóle szluga? No właśnie nie. Dobra, to idę na poszukiwania.
Rzekł, po czym wstał, pożegnał się i poszedł na poszukiwania. I my też musimy czegoś poszukać, powiedziałem, zaglądając do pustej paczki. Ruszyliśmy i my. Jeżeli uważasz ten kanał za wartościowy, możesz pomóc mi w jego rozwoju. Zobacz szczegóły pod filmem. Dzięki.